Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj mamy środę, 13 stycznia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj Jezus staje przed nami jako lekarz, lekarz duszy i lekarz ciała. Zajmuje się różnymi chorobami, z którymi sobie świetnie radzi, ale również zajmuje się wszystkimi ludźmi, tymi, którzy gdzieś tam nawiązali kontakt ze złym duchem, a więc są opętani. Jezus sobie z tym doskonale daje radę i po prostu przychodzi ze swoją mocą, mocą uzdrowienia. Kochani, przygotowując się do dzisiejszego rozważania, trochę poniosła mnie wyobraźnia. Spróbowałem wyobrazić sobie atmosferę tych wydarzeń, kiedy Jezus szedł i uzdrawiał. Jaka musiała być niesamowita atmosfera euforii, kiedy Jezus uzdrawiał jednego, drugiego, trzeciego i tak dalej. Wyobraźcie sobie, gdyby na przykład w naszych czasach zdarzyło się tak. W telewizji podają informację. Wczoraj do szpitala miejskiego przybył Jezus. Poszedł na oddział intensywnej terapii, na OJOM. Następnie podłączał ludzi od kroplówek i od respiratorów. Powiedział, żeby wzięli swoje rzeczy i po prostu poszli do domu. Poszedł również na onkologię, gdzie również tym, którzy byli gotowi, dał łaskę uzdrowienia. Również był na oddziale z COVID-19. Wszedł bez kombinezonu. Tych, którzy byli gotowi, którzy przyszli do niego, dotykał swoją mocą, ci zostali uzdrowieni, wychodzili jako zdrowi, zupełnie z testem ujemnym do domu. Kochani, są różni lekarze, specjaliści od różnych chorób, a Jezus jest specjalistą od wszystkich chorób. Właściwie możemy przyjść do Niego z tym wszystkim, co nas boli, również tam w środku. Ważne jest, abyśmy, kiedy przychodzimy do Pana Jezusa, to nie mówili tak, jak przychodzimy czasem do lekarza: Panie doktorze, coś mi jest, szukaj. Tylko żebyśmy pokazali, powiedzieli, gdzie mnie boli, gdzie są moje rany, w jakich okolicznościach mnie coś boli, jakie są objawy. Wtedy łatwiej jest postawić diagnozę. I również my. Jezus chce, żebyśmy przychodzili ze swoimi ranami, ze swoimi trudnościami i powiedzieli: Panie, uzdrów mnie, a być może jest jakaś choroba, która jest jeszcze przede mną ukryta. Ty przyjdź ze swoją mocą uzdrowienia. Kochani, Jezus nie był i nie jest takim typowym uzdrowicielem, który chce jak najwięcej ludzi uzdrowić. Oczywiście nie jest mu obojętny los żadnego człowieka, szczególnie cierpiącego, ale Jezus przychodzi i uzdrowienie jest takim znakiem uzdrowienia również i duchowego. To znaczy Jezus traktuje uzdrowienie jako język ewangelizacji. Chce przekonać do nauki. Może uzdrowić z tego, co widać na zewnątrz i często ludzi to przekonywało, ale On uważał, że to, co jest wewnątrz, ta choroba wewnętrzna jest czasem o wiele groźniejsza. Ta zewnętrzna choroba dotyczy naszego ciała, a ciałem cieszymy się, nie wiem, 70, 80, no 100 lat Natomiast jeśli chodzi o nasze życie duchowe, to mowa jest o całej wieczności. Kochani, zachęcam Was do tego, abyście przychodzili do Pana Jezusa ze swoimi wszystkimi ranami, żebyście otwierali przed Nim swoje zranione serca i pozwolili Jezusowi, aby dotknął, aby położył kompres swojej miłości na waszym sercu. Niech w tym pomoże nam Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.